Dzień 1 grudnia. Zapraszam Cię w 24-dniową podróż przez zimę w polskiej kulturze XX wieku. Przez kolejne dni będę odkrywać literaturę, film, muzykę i sztukę. A dziś zaczynam od Brunona Schulza i jego zimowej Galicji. Zima w Drohobyczu nie była tylko zimnem. Dla mnie to zawsze była brama do świata Schulza. Lata 20. i 30. małe galicyjskie miasteczko, a jednak właśnie tam śnieg, mgła i mróz stają się elementami metaforycznymi. Czas się zatrzymuje, a rzeczywistość zaczyna przypominać sen. Zima spowija miasto mgłą, która wydawała się snem. Dla mnie u Schulza śnieg nigdy nie jest tylko pogodą. To lustro codzienności, w którym odbija się mgła życia. Nic dziwnego, że jego zimowe obrazy inspirowały innych twórców. Ich obecność odnajdujemy m.in. w twórczości Olgi Tokarczuk, gdzie w Prawieku i innych czasach odnajdujemy te same motywy co w Sklepach Cynamonowych, czy w filmach Jerzego Hasa na podstawie prozy Schulza, Sanatorium pod Klepsydrą. A Ty? Co najbardziej urzeka Cię w obrazie zimy w literaturze? Napisz w komentarzu.